Rola kompetencji miękkich, czyli umiejętności zarządzania myślami, emocjami i zachowaniami, które to umiejętności pomagają osiągać cele osobiste i zawodowe, cały czas rośnie i będzie cały czas rosnąć. Deloitte Acces Economics przeprowadził badania, które wykazały, że w 2030 roku 66% zawodów będzie oparte o umiejętności miękkie. Jest to związane z takimi procesami jak automatyzacja, robotyzacja, które generalnie przesuwają każdego z nas w kierunku zarabiania za pomocą szeroko pojętego myślenia, analizowania, wnioskowania, redefiniowania itd. Inne badania pokazały, że aż 77% menadżerów HR zatrudni pracowników z wysokim poziomem umiejętności miękkich, nawet jeżeli umiejętności twarde są w danym przypadku nieco słabsze, w związku z czym rola umiejętności miękkich będzie cały czas rosnąć i będą coraz bardziej wymagane na rynku pracy, nie wspominając już o życiu osobistym, w którym są równie przydatne. Rosnąca rola pracy zdalnej, czy to w modelu hybrydowym, który jest w tej chwili spopularyzowany, czy całkowicie zdalnym, absolutnie nie będzie osłabiać potrzeby kontaktu i konieczności rozwijania kompetencji miękkich. Jest wręcz przeciwnie. W momencie, gdy pracujemy zdalnie, potrzebujemy jeszcze większej motywacji do pracy, ponieważ nie ma tradycyjnie kogoś, kto miałby nas pilnować. Musimy mieć dobrze zorganizowany czas, pilnować work-life balance, dlatego że ludzie pracujący zdalnie, okazało się, jak pokazały badania, pracują znacznie więcej niż gdyby chodzili do biura. Menadżer musi wiedzieć, w jaki sposób zarządzać pracownikiem, gdy fizycznie nie ma go obecnego w biurze. Dlatego te umiejętności miękkie będą bardzo potrzebne. Jeżeli weźmiemy pod uwagę, że sprzedaż jest piątą najczęściej poszukiwaną przez pracodawców wśród pracowników umiejętnością, to widzimy, że bez niej się nie da, dlatego że bez niej nie ma firmy. Każda z nich musi mieć dział sprzedaży, a przecież sprzedaż to kompetencje miękkie, bo tam są występy publiczne, tam jest perswazja, empatia i innego rodzaju również kompetencje społeczne. Inteligencja emocjonalna jest na rynku amerykańskim 3 razy częściej poszukiwana niż IQ, a więc tradycyjnie rozumiany intelekt. Nic dziwnego, biorąc pod uwagę, że takie kompetencje jak planowanie, przekonywanie, występowanie publiczne, pisanie tekstów, które są atrakcyjne, robienie marki osobistej, coaching, zmiana emocji, zmiana przekonań, zarządzanie pracownikiem po to, żeby chciał u nas dłużej zostać, czy szeroko rozumiane przywództwo, to te wszystkie kompetencje są popularne, ważne i należy się ich uczyć.